Choć deszcz dał się we znaki, nie ostudził zapału uczestników pierwszego unijnego rajdu Nordic Walking. Impreza zgromadziła w Wejherowskim Parku miłośników aktywnego wypoczynku.
Dzisiaj w ramach Dni Otwartych Środków Unijnych, Funduszy Europejskich zorganizowaliśmy nie tylko otwarcie dachu, tarasu widokowego na dachu Filharmonii, ale także postanowiliśmy pokazać jakie są możliwości spędzania aktywnie czasu w Wejherowskim Parku.
My świętujemy z kijkami, czyli robimy marsz Nordic Walking z określoną trasą. Wracamy tutaj i po prostu się wspólnie bawimy przy grochówce wojskowej.
I w doborowym towarzystwie. Wszystko za sprawą przypadającej w tym roku rocznicy dziesięciolecia Polski w Unii Europejskiej. Jak się okazuje, dyscyplina wybrana została nieprzypadkowo.
Gdyby nie kontakty międzynarodowe, to Nordic Walking by do Polski nigdy nie dotarł. Unia otworzyła granice i spowodowała, że wszyscy swobodnie się kontaktujemy. Kijki Nordic Walking przyszły do nas z Finlandii, to jest młoda dyscyplina.
Polska Federacja Nordic Walking zawiązała się w 2007 roku. Od tego czasu sport ten cieszy się niegasnącą popularnością. Fenomen chodzenia z kijkami, jak twierdzą jego pasjonaci, leży w prostocie. Podstawą są wygodne obuwie i szczere chęci.
Chodząc na świeżym powietrzu i używając swojego ciała, czyli ruchu swojego ciała, wytwarzają nam się endorfiny szczęścia. I to jest to chyba najważniejsze. Najważniejsze jest to, że nie potrzebujemy sali gimnastycznej, stadionu, tylko wychodząc z progu własnego domu, my już mamy swój własny stadion.
Każdy może wziąć kijki w ręce i trenować. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, okazuje się, że chodzenie z kijkami uruchamia nasz organizm w takim znakomitym stopniu, że w zasadzie większość dolegliwości nam mija.
Nordic Walking jest czysta fizyka. Są 4 punkty podparcia. Nie ma obciążenia stawów, chodzi całe ciało, wszystko. Pobudzają się endorfinki, rozmawiamy ze sobą.
Nieprzypadkowo też rajd odbył się w miejskim parku, któremu rewitalizacja przywróciła jego dawny charakter.
Już w dawnych czasach to służyło takiemu wypoczynkowi tutaj, czy kejzerlingom, czy później poszczególnym tutaj właścicielom w czasach przedwojennych, powojennych. On służył mieszkańcom Wejherowa. Później był okres taki zaniedbania i teraz dzięki tym funduszom europejskim udało się przywrócić do życia Park Miejski w Wejherowie.
W ramach realizowanego projektu m.in. odtworzono ścieżki parkowe w ich historycznym przebiegu oraz utworzono nowe. Nasadzono zieleń, stworzono ścieżkę dydaktyczną, zbudowano pomosty, zamontowano oświetlenie i elementy małej architektury.
To można powiedzieć taki jeden z przykładów oczywiście realizacji środków, wykorzystania środków unijnych. Jedna z takich inwestycji wiodących, taka perełka można powiedzieć, miejsce spotkań, miejsce wypoczynku wejherowian, także turystów.
No, park Myślę, że jest wspaniały i ja ostatnio mogłam się pochwalić przed moim angielskim zięciem, parkiem, do którego właśnie go przyprowadziłam. I jedyne tylko, co mu przychodziło do głowy, to very nice place, very nice place. No i oczywiście zafascynowany był całym Wejherowem.
Wypiękniał nasz park. Przede wszystkim też zostały zrealizowane trasy Nordic Walking, które tutaj jedna właśnie przebiega parkiem, bardzo urokliwa. I jest to fajne w tym wszystkim, ponieważ jest to trasa oświetlona.
Wszystko dzięki pozyskanym na ten cel unijnym funduszom. 10 lat Polski w Unii Europejskiej to przede wszystkim czas dynamicznego rozwoju polskich miast i gmin. Na przestrzeni tej dekady radykalnej zmianie uległ nie tylko miejski park, ale całe Wejherowo.
Mieszkam tu od 3 lat i na moich oczach dokonują się wszystkie te zmiany, wszystkie trasy rowerowe, rewitalizacja parku i po kolei wybudowanie Centrum Kultury Kaszubskiej Filharmonii. To wszystko się po prostu odbywa na moich oczach i ja jestem pełna uznania dla władz miasta, że tak sobie radzą.